One minute rule.
Krótki pomysł na przygodę. Grupa agentów została wezwana do przejęcia sprawy. Zaniepokojony listonosz poinformował policję, że od kilku dni nie widział ani jednego mieszkańca pewnego bostońskiego bloku. Policja oczywiście ich znalazła, ale to gdzie byli oraz w jakim byli stanie zainteresowało Delta Green. Z raportu policji wynika, że wszyscy zaginieni byli na strychu wspomnianego budynku i zdaje się, że budowali coś na wzór gniazda. Musieli być tam od kilku dni i do tego bez jedzenia. Wyglądali na wycieńczonych i odurzonych. Czyżby narkotyki? Nagle jedna z ofiar powiedziała głosem, którego nie da się opisać inaczej, jak wydobywającym się gdzieś z głębi jej własnego ciała.
Pomóżcie nam.
W szpitalu okazało się, że każda z ofiar miała ślady po ugryzieniu pająka, ale toksykologia nie wykazała obecności żadnych substancji, które mogłyby wpływać na ich zachowanie. Przełomem, a w zasadzie początkiem śledztwa Delta Green okazało się znalezienie jedynego mieszkańca, który nie był członkiem zajścia na strychu, Joshua D., student biologii, który na kilka dni przed zajściem wyjechał z miasta. W jego mieszkaniu znaleziono puste terrarium. Na przesłuchaniu wyznał, że kupił kilka małych pająków dość rzadkiego gatunku. Dość szybko rosły i z każdym minieniem wyglądały coraz mniej naturalnie, coraz mniej ziemsko. Miał wrażenie, że chciały go zmusić do tego, by je wypuścił. Z przerażeniem dodaje, że pamięta jak przez mgłę, że którejś nocy to zrobił. Czas teraz poszukać odpowiedzi, co to za stworzenia, skąd się wzięły i jakim zagrożeniem dla nas jest to gniazdo.